Witam, z tej strony Filip. Ostatnie nagranie prezentowało wyniki tygodniowe z sesji live tradingu, a w tym pokażę Tobie, jak wyglądał ostatni tydzień na grupie informacyjnej, czy też jak wolisz grupie sygnałowej. Jest to, mówiąc w skrócie, miejsce, w którym dzielimy się tym, co sami robimy na rynkach finansowych, czyli otwieramy transakcje i kiedy je zamykamy. W tym samym momencie, kiedy to robimy, informacja o tym pojawia się na zamkniętej grupie. Jest to więc zero-jedynkowe. Standardowo na początku, jeszcze przed tym jak pokażę Tobie liczby, to krótko dwie informacje dla Ciebie. Pierwsza, jeśli pod tym nagraniem znajdzie się minimum 20 lajków, to ze wszystkich komentarzy pod spodem wybierzemy jedną osobę, która dostanie totalnie za darmo dostęp do tego rozwiązania na miesiąc czasu. Do tej pory już ponad 5 osób coś takiego otrzymało, więc coś, co polecam zrobić od razu, to zostawić zarówno like, jak i komentarz. Druga kwestia to musisz wiedzieć, że rezultaty, które zobaczysz, nie są gwarancją tego, że tak to będzie wyglądać w przyszłości cały czas. Innymi słowy, przeszłe wyniki w żaden sposób nie gwarantują przyszłych. Rynki walutowe wiążą się z ryzykiem, no i analizując nasze poprzednie podsumowania, zobaczysz zarówno wyniki dodatnie, jak i te ujemne. Po prostu jest niemożliwe, żeby cały czas gdzieś tam w generowaniu tych rezultatów była linia wzrostowa. Zdarzają się pozycje zamykane na minusie i to jest coś normalnego, zresztą dzisiaj też takie zobaczysz. Coś, co jednak trzeba brać pod uwagę, to żeby patrzeć na to działanie w dłuższym terminie. A więc tak wyglądał poprzedni tydzień. Rezultat niecałe 2750 pipsów. W prawym górnym rogu widzisz, jak to wyglądało w poszczególnych dniach. Jeśli konkretnie chcesz wiedzieć, jakie pozycje były zamykane, jakie pary walutowe i tak dalej, możesz to prześledzić na darmowej grupie, do której w komentarzu zamieszczam link. Także śmiało możesz sobie dołączyć i przeanalizować dzień po dniu wszystkie rezultaty. Tutaj zresztą też po lewej stronie widzisz screeny z platformy handlowej MetaTrader 4, natomiast jakościowo pewnie też będzie ciężko Tobie zobaczyć, co to są za instrumenty, a taki screen znajdziesz w dobrej jakości na właśnie tej grupie, o której wspomniałem. Tutaj widzisz pozycję na minusie, tutaj widzisz kolejną pozycję na minusie, także tak jak widzisz, coś takiego się zdarza. Natomiast jest to pozycja w skali dnia jedna, a widzisz wynik dodatni, więc tak jak mówiłem o patrzeniu pod kątem dłuższego terminu, no to jednak ta dniówka, tak to nazwijmy, wychodzi na plus, chociaż też nie zawsze tak jest, bo czasami dzień, czasami tydzień, nawet czasami miesiąc jest minusowy, ale to sobie na spokojnie możesz prześledzić, jak to wyglądało historycznie. Wynik w pipsach z tego względu, że kwota, którą przykładowo mógłbyś zarobić, jest zależna od ważnego czynnika, którym jest wielkość pozycji.
To z kolei jest coś, co dobieramy indywidualnie, no bo jest to związane mocno z naszym kapitałem na rachunku brokerskim. Jeżeli masz większy kapitał, możesz otwierać większe pozycje. Przy mniejszym kapitale pozycje typu, tak jak tutaj widzisz w prawym dolnym rogu jednego lota, no raczej nie jest to możliwe, żeby takie pozycje wtedy otwierać. Jeśli te wszystkie pojęcia są dla Ciebie czarną magią, to zapraszam do naszego panelu edukacyjnego, tam możesz uzupełnić wiedzę z tego zakresu. Niemniej jednak z uwagi, że często pojawiały się pytania w przyszłości o to, ile realnie pieniędzy można zarobić, to na slajdzie masz krótkie przeliczenie, jak wyglądałby ten tygodniowy wynik w przeliczeniu na dolary przy przykładowych wielkościach pozycji. Masz tutaj pozycję 0,01 lota, 0,1 lota i pozycję na jednym locie otwieraną. Jeżeli te wszystkie pozycje, które były zamknięte w przeciągu tygodnia, zamykałbyś na takich wielkościach, to uzyskałbyś takie wyniki dolarowe, jakie widzisz przed sobą. Odnośnie samego wyniku, nie jest to pierwsze podsumowanie, bo już prowadzimy takie nagrania od paru miesięcy, ale ten rezultat na pewno będzie mieścić się w czołówce, no być może nawet na podium. No i to tyle, jeżeli chodzi o rezultaty. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym podsumowaniu. Cześć.